Festiwal kulinarny Sołeckie Delicje odbył się w tym roku po raz drugi. Wielkie kulinarne święto trwało dwa dni. Rozpoczęło się w sobotę od degustacji dań oraz ciast przygotowanych przez uczestniczki konkursu. Na stołach usytuowanych w świetlicy wiejskiej w Suchej Górnej leżały iście królewskie specjały, sprawiając nie lada kłopot jurorom, którym przyszło wskazać te najpyszniejsze. Konkurs odbywał się w dwóch kategoriach: potrawa oraz ciasto. Przez kilka godzin jurorzy kosztowali, oceniali, a następnie zażarcie dyskutowali, bo wskazanie zwycięskich potraw było zadaniem arcytrudnym. Tym bardziej, że niektórzy spośród uczestników używali dość ekscentrycznych, aczkolwiek wpisujących się w staropolską tradycję sposobów mających na celu zaskarbienie sobie łaski jurorów.
Serdecznie Was witamy, do stołu zapraszamy. Siadajcie tu z nami, siadajcie tu z nami, po staropolsku pogadamy.
O niewdzięcznym charakterze pracy jurora w konkursie kulinarnym opowiadała nam przed kamerą Beata Betka, której przyszło oceniać przygotowane na konkurs ciasta.
Praca komisji jest, jest takim trudnym zadaniem, z tego też tytułu, że osoby, które biorą udział w konkursach, decydują się na udział, to muszą włożyć serce, muszą włożyć pracę. Nie tylko upiekły ciasta, przygotowały przepyszne, ale również stoły udekorowały, pięknie, odświętnie wyglądały. Ciekawostką taką były herbatki parzone, nalewki różnego rodzaju, które można było kosztować też do ciasteczka.
Jurorka podzieliła się także refleksją dotyczącą rozwoju festiwalu kulinarnego Sołeckie Delicje, którego początek miał miejsce w dwa tysiące dziesiątym roku.
Mam takie wrażenie, że impreza się rozwija, że jest coraz więcej osób, które chcą brać udział w tego typu konkursach. Jest to naprawdę bardzo fajna idea. Osoby zapoznają się z, uczestnicy zapoznają się z regulaminem konkursu. Mówią, mówię, że muszą włożyć wysiłek w to, żeby zechcieć wziąć udział w ogóle.
W sobotnie popołudnie około godziny siedemnastej jurorzy zakończyli swoją ciężką pracę, która rozpoczęła się tuż przed południem około godziny jedenastej. Jako że festiwal kulinarny Sołeckie Delicje to wielkie święto dla środowisk wiejskich gminy Polkowice, pomyślano o tym, by w trakcie degustacji nie zabrakło licznych atrakcji dla najmłodszych, którym trudno byłoby skupić się wyłącznie na konsumowaniu i delektowaniu się wyglądem konkursowych potraw. Dzieci miały okazję do tego, by hasać do woli po specjalnie dla nich przygotowanych dmuchańcach oraz wziąć udział w różnorodnych grach i zabawach. Maluchy, a także dzieciaki nieco starsze korzystały z rozlicznych możliwości zabawy ochoczo, co sprawiło, że sobotę musiały uznać za dzień bardzo udany.
Pomyślano także o rodzicach, dla których przygotowano stoiska z jedzeniem oraz piciem. Śmiało można powiedzieć, że każdy, kto zdecydował się wziąć udział w pierwszym dniu festiwalu kulinarnego Sołeckie Delicje, nie żałował. Również drugi dzień festiwalu okazał się udany, choć plany organizatorom pokrzyżowała trochę pogoda, bo zaczął padać deszcz. To jednak nie wpłynęło na dobrą atmosferę towarzyszącą festiwalowi oraz humory uczestników. Wspólna zabawa rozpoczęła się około godziny trzynastej trzydzieści od występów zespołów ludowych. Można było wysłuchać koncertów takich grup jak Kalina z Sobina czy też Podolanki z Nowej Wsi Lubińskiej. Ponadto widzom zaprezentowały się Jarzębina z Rzeczycy oraz Złota Jesień z Grębocic. Występy grup odzianych w ludowe stroje przypadły słuchaczom do gustu, co nie dziwi, jeżeli weźmiemy pod uwagę fakt, że artyści czarowali publiczność pięknie brzmiącymi dźwiękami. Występy grup ludowych wprowadziły wszystkich zebranych na placu tuż za remizą strażacką w doskonały nastrój. Około godziny piętnastej trzydzieści emocje związane z konkursem kulinarnym sięgnęły zenitu, bo wówczas ogłoszono wyniki konkursu kulinarnego w kategorii potrawa.
Pierwsze miejsce w kategorii potrawa dla pani Bernadety Świerniak. Za wspaniałą potrawę z sosem miętowym, proszę Państwa. Zielonym.
Zwyciężczyni drugiej edycji festiwalu kulinarnego była trochę zdziwiona faktem, że to jej potrawa zyskała największe uznanie w oczach jury.
Ta potrawa nazywa się cielęcina faszerowana drobiem na owocach, polana sosem miętowym. Czy ona jest skomplikowana do robienia? Właśnie, że nie. Jest w prosty sposób, szybko ją się robi. Po prostu do tego mięska jest idealny ten sos miętowy.
Danie przygotowane przez panią Bernadettę, rolatki cielęce faszerowane indykiem z ziołami na owocach w sosie miętowym, urzekły jurorów przede wszystkim niesamowitym w smaku sosem miętowym, ale nie tylko, a nie mniej smaczne od tego najsmaczniejszego były także pozostałe dania konkursowe.
Poziom był bardzo wysoki. Co mi się najbardziej podobało, bo ja akurat byłam w konkursie, brałam udział w konkursie na potrawę Więc no ta oczywiście, która pierwsze miejsce zdobyła, to była cielęcina w sosie miętowym. Pierwszy raz zielony sosik, no super to, mało, że wygląd był bardzo taki e, niespotykany, to jeszcze smak był dobry. No muszę powiedzieć, że poziom był bardzo wyrównany, z tym, że tak jak to zawsze bywa, muszą być jakieś miejsca wyodrębnione i ciężko było nam, nawet do tego stopnia, że były i losowania i, i jakieś tam coś za czymś przemawiało, żeby te miejsca mogły jakoś sprawiedliwie być wyłonione, pierwsze, drugie, trzecie, a pozostali dostali za udział i takie wyróżnienia, ale mówię, to był naprawdę wyrównany poziom. Nasze panie z naszej gminy mają koncepcję, mają wyobraźnię, mają gust, mają smak i super sprawa. Chciałabym, ponieważ to już od x czasu, no trudno mi powiedzieć, każda jest chyba z piętnaście lat już trwają takie konkursy, żeby to nie zaginęło, żeby dalej kontynuować i miałabym apel do e, pozostałych kobiet, żeby jednak nie bały się, żeby brały udział, bo to jest piękna sprawa.
Laur zwycięstwa przypadł w udziale pani Bernadecie, ale niewiele mniejszym powodzeniem cieszyły się żeberka babci Gieni, przygotowane przez Romualdę Szmigulan z Suchej Górnej, której przyznano miejsce drugie, oraz rolatki kapuściane, które zajęły miejsce trzecie, a przygotowane zostały przez Alinę Żmudę z Pieszkowic, która przyznała, że w kuchni czuje się niczym ryba w wodzie.
Ja jak wchodzę do kuchni, to jest mój żywioł. Rozkładam się po wszystkich szafkach, wszystkie produkty, to co na, ale raczej robię sama doświadczenia i sama te przepisy sobie wytwarzam. Na przykład te rolatki też nie ściągłam żadnej gazety czy tam z telewizji, to sama po prostu najpierw spróbowałam w domu, czy będzie to smakować rodzi- rodzinie i później stwierdziłam, że no wszystkim smakowało i można to podawać, nie dla dzieci. A pieczenie ciast, no też uwielbiam piec. Lubię piec, dekorować ciasta. No jest to dla mnie, tak jak powiedziałam, żywioł. W kuchni praca żywioł.
Po rozstrzygnięciach w kategorii potrawa przyszła pora na półgodzinny występ zespołu ludowego Złote Łany z Bożnowa. Wprowadzeni w dobry nastrój przez ludowych artystów widzowie z niecierpliwością oczekiwali ogłoszenia wyników w kategorii ciasta.
Pierwsze miejsce w kategorii ciasto otrzymuje pani Małgorzata Strokosz.
Gratulujemy bardzo serdecznie. Pani sołtys również zdradzi nam, jakie ciasto wczoraj upiekła i które ciasto ujęło jury. Był to tort Delicja.
Okazało się, że przygotowany przez panią Małgorzatę tort zyskał największe uznanie w oczach jurorów ze względu na to, że był niskokaloryczny. Wyróżniał się także, co oczywiste, nieprzeciętnym smakiem, a także niebywale oryginalną nazwą, oddającą w pełni jego cechy – poezja smaku.
Wykonałam tort Delicja. Bazą tego tortu był spód z ciasta kruchego, natomiast następnie było zrobione ciasto parzone i bita śmietana z kremem, z serkiem mascarpone, ściągnięte to żółtkiem. No i owoców dość dużo, także taki no sympatyczny tort.
W kategorii ciasta na drugim miejscu uplasowało się ciasto półkula Alicji Kowalskiej, a na trzecim cappuccino Jadwigi Majdy. Przygotowywanie tak smacznych wypieków jak te, które przyszło oceniać jurorom, z pewnością nie jest zadaniem łatwym. Co więcej, śmiało można powiedzieć, że to forma sztuki wymagająca sporych umiejętności.
Każde ciasto ma swój specyficzny sposób, kolejność wykonywania, także no to troszeczkę trzeba tej sztuki znać, żeby cokolwiek no, zrobić i powiedzieć, przekazać. No troszeczkę praktyki w tym mam, także jakoś to wychodzi.
Zwieńczeniem dwudniowego festiwalu kulinarnego Słodkie Delicje był występ znanego i lubianego kabaretu pod Wyrwi Groszem. Doskonałe skecze autorstwa uznanych artystów podtrzymywały doskonały nastrój, który towarzyszył uczestnikom festiwalu zarówno w sobotę, jak i niedzielę. Organizatorem tegorocznej drugiej edycji festiwalu kulinarnego Słodkie Delicje był Wiejski Ośrodek Kultury w Sobinie, placówka, której spektrum działania jest bardzo szerokie i obejmuje wszelkie sprawy związane z szeroko pojętą kulturą wiejską.
Działania Wiejskiego Ośrodka Kultury w Sobinie są sołectwa, wsie gminy Polkowice. piętnaście sołectw, piętnaście świetlic wiejskich, na terenie których instytucja kultury, jaką jest Wiejski Ośrodek Kultury w Sobinie, prowadzi działalność stricte kulturalną. Każda wioska, każde sołectwo zazwyczaj ma imprezy rokrocznie, które się odbywają. Są to festyny, są to imprezy kulturalne związane z Dniem Dziecka, imprezy związane z Mikołajem, imprezy okolicznościowe. Oprócz tego są wyjazdy integracyjne typowo nastawione na kulturę. Są jeszcze oprócz tego prowadzone warsztaty przez Wiejski Ośrodek Kultury w Sobinie, zajęcia z kultury anglojęzycznej, zajęcia z aerobiku, zajęcia warsztaty, warsztaty tkackie, warsztaty kulinaria i coraz bogatsza, myślę, oferta w zależności od potrzeb, potrzeb każdej wioski rozwija się i jest skierowana do mieszkańców typowo terenów wiejskich.
Festiwal kulinarny Sołeckie Delicje okazał się sporego kalibru sukcesem. Organizacyjnie wszystko było dopięte, dopisała frekwencja, a zabawa była przednia. Z pewnością wrażenia związane z udziałem w tym wydarzeniu pozostaną w pamięci jego uczestników na bardzo długo.